W Rajczy, Milówce i Cięcinie odbyły się bożonarodzeniowe jarmarki. Jarmarki bożonarodzeniowe z roku na rok cieszą się coraz większą popularnością. Magiczny świąteczny klimat, który można poczuć spacerując między stoiskami wypełnionymi tradycyjnymi przysmakami i lokalnymi rękodziełami, przyciąga coraz większą ilość osób. Przed urzędem gminy w Rajczy już od 7:30 rano można było nabyć ręcznie robione ozdoby i dekoracje świąteczne, takie jak bombki zdobione metodą decoupage, stroiki, szkatułki, choinki, wyroby szydełkowe oraz inne ozdoby świąteczne. Wśród kilkunastu kolorowych kramów każdy mógł znaleźć moc oryginalnych drobiazgów na prezent i smakołyków na świąteczny stół. Również tego samego dnia o godzinie 13 wójt gminy Milówka Robert Piątka wraz z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury Andrzejem Maciejewskim oficjalnie otworzyli jarmark bożonarodzeniowy, który odbywał się w amfiteatrze. Podczas jego trwania na scenie wystąpiły zespoły regionalne: Wierchy, Spod Kikuli, Hulajniki, Kapela Góralska Grańcy oraz lokalna grupa kolędnicza. Na odwiedzających czekały ozdoby i stroiki świąteczne, biżuteria, wyroby drewniane i ceramiczne, ciastka, pierniki, a nawet placki ziemniaczane. W Cięcinie w zagrodzie przy kościele świętej Katarzyny oprócz okazji do zakupienia świątecznych ozdób i aromatycznych specjałów można było również obejrzeć żywą szopkę. Podczas trwania jarmarku odbyły się występy grup kolędniczych, koncert zespołu Proboszczowie oraz adwentowe światełko wokół kościoła. W tym roku Stowarzyszenie Cięcina EU poprzez licytację rzeczy na jarmarku wspierało leczenie małego Nikosia z Kocierza. Wojciech Kupczak, WG Media.